Dziewczyna do wynajęcia jest produkcją, która zebrała mieszane opinie. Które z nich są trafne i czy warto po to anime sięgnąć? Już ustalamy. Kazuya rozpoczyna właśnie swoje nowe studenckie życie. Ma kawalerkę, ma pieniądze od rodziców i ma dziewczynę. A właściwie miał, bo ta niespodziewanie oświadcza, że z nim zrywa. Kompletnie przybity chłopak, jak źle by to nie zabrzmiało, postanawia jednorazowo wynająć sobie randkę, aby uleczyć zbolałe serce. Sytuacja niespodziewanie się komplikuje, gdy w trakcie wyjścia babcia studenta ulega wypadkowi i Kazuya szybko udaje się do szpitala w towarzystwie wynajętej Chizuru. Na miejscu okazuje się, że seniorce nic nie jest, ale zarówno babcia, jak i rodzice poznają nową dziewczynę Kazuyi. Aby zachować twarz, chłopak postanawia okłamać wszystkich dookoła i dalej wynajmować Chizuru jako swoją drugą połówkę. Wielu wylało na to anime wiadro z pomyjami ze względu na protagonistę. Kazuya jest typem postaci, która łatwo da się nie lubić. Często postępuje głupio, bezmyślnie, bywa obrzydliwy. Ale według mnie jest on tym, co wyróżnia serię na plus. Nie mamy tu miłej, życzliwej, do rany przyłóż ciapy, która jest kompletnie nieświadoma istnienia kobiet w swoim otoczeniu. Mamy normalnego chłopaka, który ma swoje wady i który pragnie kontaktu z płcią przeciwną. Podobnie jest z dziewczynami. Nie mamy tu zwyczajowego haremiku, gdzie wszystkie laski liżą mentalnie protagowi penisa, a ten w ogóle tego nie zauważa. Dziewczyny mają swoje nastawienie do Kazuyi, niektóre romantyczne, a niektóre wręcz przeciwnie. Ale największą zaletą jest to, jak akcja się rozwija. Są momenty, w których padają słowa, które są niczym zapalona zapałka przy odkręconym gazie. Słowa, które niszczą fasadę nieświadomości uczuć drugiej osoby, a bohaterowie są zmuszeni stanąć twarzą w twarz z sytuacją, w której się znaleźli. Dziewczyna do wynajęcia ma specyficzny smak i jestem świadom, że taki eksces nie każdemu przypadnie do gustu. Ale mi to anime bardzo spasowało, właśnie przez swoją inność, która była powiewem świeżości w tym zatęchłym haremowym gatunku. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Jeśli się z nią nie zgadzacie, dajcie znać w komentarzach. Piszcie również, jeżeli chcecie, abym zrecenzował inne anime. Tymczasem, jeśli się podobało, proszę o suba i o łapkę w górę. Do następnego razu.